Kurwa mordeczki, mamy kolejny skandal, tym razem niestety z udziałem dzieci, tak? Na otwarciu placu zabaw dzieciaki wznosiły toast szampanem bezalkoholowym w kieliszkach. Ktoś zorganizował taką imprezę, da, dał dzieciom kieliszki i dał szampana bezalkoholowego. Ja wielokrotnie nagrywałem już posty, filmy o tym szampanie bezalkoholowym, że jest to takie programowanie młodego społeczeństwa, takie kodowanie gdzieś od małych lat, że to jest taka wersja demonstracyjna napoju dla dorosłych, że toast należy wznieść czymś, co symuluje alkohol. Takie dziecko sobie od małego wyobraża, że jak będzie dorosłe, to sobie wypije pełną wersję tego, tego trunku, nie może się doczekać, aż wypije prawdziwy alkohol. Niestety jest to bardzo szkodliwe i bardzo gdzieś tam w takiej formie, jeżeli jest to propagowane na uroczystościach jakichś oficjalnych, jak otwarcie placu zabaw, no to to jest skandaliczne. Ktoś zupełnie bez wyobraźni tutaj no, postanowił zrobić coś takiego i wiecie, co jest najgorsze? Najgorsze są też przyzwolenie społeczne ludzi, komentarze, tak, pod tym postem, gdzie ludzie mówią, to nic złego, przecież to jest normalne. To nie jest normalne, tak? To nie jest normalne. Nie dajecie swoim dzieciom do palenia herbaty, tak? Żeby sobie piły herbatę, żeby paliły sobie tytoń zero, albo mar- marihuanę zero niech sobie piją, albo niech sobie może noskiem wciągają mąkę, nie? Żeby kokainę zero wciągać. No nie, no ale szampan bezalkoholowy jest ok. No nie, alkohol jest narkotykiem. Etanol jest ciężkim narkotykiem, który degeneruje nasze neurony. Nie róbcie krzywdy swoim dzieciom, nie odpierdalajcie takich numerów. Nie pij dziś, tylko żyj dziś.